Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. E, dziś jest sobota, jest wieczór, już jest osiemnasta. E, dzisiaj zasiałem koniczynę, wczoraj uprawiałem, ale nic nie nagrywałem. Nie miałem czasu nawet za bardzo. E, wczoraj, e, raczej rano, rano dzisiaj, dzisiaj rano e, zasiałem, zabronowałem i jeszcze mi tylko zostało przywałować, ale to chyba ten e, w poniedziałek. E, dobra. Yy, teraz idę po wodę dla kurczaków, yy, potem yy, skoszę trawę yy, na ogródku. Najpierw pójdziemy tam na pole. Zasiałem już buraki, także już jestem obrobiony. Czekajcie, muszę sobie do, yy, do kieszeni schować rękawiczkę jedną. Yy, tak, i co tutaj jeszcze? Mam do sprzedania króliki te młode. Zaraz wam pokażę. Wszystko będzie opisane yy, w opisie. Ile za nie chcę, jaka waga, jaki, jaki wiek, to wiecie. Są z siedemnastego maja, yy, marca. No właśnie, też muszę już podawać jedzenia im. Wody tutaj. O kurde, ale tam już nie mają nic. Tutaj maluszki te. Sorry, że tak ten, yy, no, <laughs> sapię, bo się zmęczyłem. Zmęczyłem się. Yy, także yy, któryś z tych królików ma dwa dwieście, dwa dwieście kilo, nie? dwa kilo dwieście gram. O. Także co tutaj więcej? Chyba nic. Yy, te młode za miesiąc dopiero. Te malutkie. Już mam kupca na trzy samiczki. Miał brać wszystkie, ale niestety za drogo. Raczej e, powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt, ale no chciał czterdzieści, ale no za czterdzieści nie oddam ich. Bo, no bo nie wiem, no. I co tutaj więcej można powiedzieć? Yy, samca jednego mam zamówionego, znaczy za wymianę, wymianę za tą samicę. Mam jednego. Dobra. Ja daję dla królików jeść i widzimy się potem. No i jestem na tej koniczynie. Yy, tutaj jest zasiana koniczyna z trawą. Mieszanka zabronowana, jeszcze tylko przywałować, jak mówiłem. I to będzie wszystko pewnie.
Kamienie. Eee, dzisiaj się kaczakiem wreszcie nauczyłem jeździć. Pierwszy raz jeździłem praktycznie eee, kaczakiem. Co tutaj jeszcze? Eee, no ładnie tutaj ten. Teraz to się ładnie ugniotło. Ale to jeszcze będzie trzeba tutaj. Myślałem, że tutaj kurde ciapkiem to ja tutaj nie wjadę. Ale na spokojnie. Yy, w czwartek tutaj uprawiałem. Czwartek, nie, piątek. Wczoraj. Tak, bo dzisiaj jest sobota. I tutaj wszystko poobredliłem. Potem yy, pobronowałem to yy, z kultywatorem to skultywatorowałem to na cztery razy, bo było zaklepane ostro. I w czwartek tutaj pojeździłem trochę. No a rano o gdzieś o siódmej trzydzieści albo o ósmej yy, przyjechałem, zabronowałem. Yy, zasiał, yy, zasiał tata takim siewniczkiem, a ja od razu bronami. O, ile kamieni. Kamień, kamień. O. No. Fuh. O, to trzeba wszystko powywalać i tam tak się nie kosi i tak. Dobra, ja muszę zerwać. Widzimy się potem. Gdzie byłeś, idioto? Chciałem po ciebie iść, dał mnie głupi. Hmm. Co za debil. Ty co, wyspałeś się? Że cię tak natchnęło na bieganie? Co, Bruno? Dobra. Wózek jak stał, tak stoi. A ja idę, tutaj mi się zapchało brony i tak już ciągnęło, bo to takie, wiesz, wiecie, zielska tutaj, bo to z trawy dobrze nie przykryło, to stary pług. Dobra, rwę. Coś debil tam wynalazł, idziemy zobaczyć co. Nie wiem, nie widać, coś mu walnęło, chodź tutaj. Nie wiem. Debil to debil, niestety, takie życie. Nie no, żartuję, chodźmy no. Więcej nerwy, jakieś pięć minut. Nawet nie, bo tutaj ładna trawa. Chwila, moment i nawalony, no ale ten. Ale jestem już wykończony, po prostu.